Panie i panowie, tego się nie spodziewacie. Mamy tutaj prawdziwą petardę. Jest syn, jest ojciec, jest Maksymilian, jest również Maciek. Wy jeszcze nie wiecie, jak oni są podobni. Zobaczcie, to jest ojciec Wiewióra.
<laughs> No nie powiedziałbym, że tak bardzo, ale niech widzowie to
No i oni teraz chłapią się za głowę, mówią: Jezu, wygląda tak samo, mówi tak samo. Chodź, spokojnie, my się tu nie stresujemy.
Może, że Łukasz Demon jest też z naszej rodziny. <laughs> Sprawdzałem i jest taki gość z nazwiskiem w naszej rodzinie, ale to sobie...
Jakim?
Właśnie nie wiem, <laughs> ale bo to sprawdzała moja po prostu część z rodziny, nie? I to zrobiła research i trzeba to zweryfikować, ale to jest poza tym.
Wiewiór, czy ty się czujesz kopią swojego taty, tylko że te 20 lat młodszą? Tak, 20? 27 lat młodszą.
Wiesz co, mój tata nie trenował MMA, nie? <laughs> Więc wiesz, więc na pewno się tak nie napierdalał jak ja, nie?
O, ja nie wiem.
O, ja też nie wiem. <laughs> Były takie sytuacje hardkorowe, że nie mogę ci o nich <laughs> opowiadać.
Natomiast panowie, maniera wypowiedzi, głos, w ogóle wygląd, no, ludzie tu nie mogą uwierzyć w newsroomie, to jest po prostu krew z krwi, ciało z ciała zdjęte.
Ale oczy mam po mamie.
No coś musisz mieć po mamie.
Nie, no razem macie brązowe.
No tak, ale po mamie ma oczy i usta. To jednak pula genów. Genu się nie wydłubie, ale jakieś geny mama mu przekazała.
Powiem tak, wy nawet nie wiecie, nie zdradzę niku, ale tata Wiewióra jest tak internetowy, że jak mi powiedział, jaki ma nick, to ja, gdzie ciężko jest zapamiętać niki, od razu wiedziałem, kim on jest, bo tyle komentarzy napisał na moim kanale w życiu.
Tak, to się zgadza. Ja ogólnie osintowo robię wywiad, bo Max ma wyjebane na wszystko i nagle ja mu muszę opowiadać. A na przykład Mateusz Kaniowski pisał pracę dyplomową na temat MMA, że przewaga grapplerów nad stójkowiczami. O ty tak? Zdziwiony. Albo, że na przykład właśnie tarczujesz z Zadorą, mistrzem fejmu, tak? <laughs> I wiele innych. Ale na przykład, że Alan przegrał z Tańculą nie dlatego, że jest słaby, tylko że dlatego, że miał potworny okres, że stracił dzieci i takie historie. I to ja wszystko po prostu sprawdzałem, bo Maksio jest naszą gwiazdą i on tego nie musi robić. Ja jestem od takiej roboty.
Twój tata właśnie sugeruje, że jesteś obibok i musi za ciebie wykonywać robotę.
Nie, po prostu, wiesz, nie każę mu wykonywać za mnie roboty, mi się po prostu nie chce jej wykonywać. <laughs> A to, że wiesz, że on robi research i mówi, to jest, wiesz, dla mnie jakiś tam bonus, ale to nie jest tak, że ja mu mówię, rób mi
Już mu broda urosła, jest mężczyzną, już ma lekkie wyjebanko na tatę. <laughs> Tak.
Tak?
Już mu na przykład wcześniej jak mu coś doradzałem, to jeszcze słuchał. Teraz jak mu mówię, to no, jesteś boomerem, już tam dziękujemy ci za uwagę.
Oj.
Nie no, czasami doradza dobre rzeczy, ale czasami boomerskie teksty doradza, nie?
Co na przykład było boomerskiego? Bo ja sądzę, że twój tata jest na tyle internetowy.
Na przykład jak walczyłem z Ferrarim, to mieliśmy zapowiedź walki i on wymyślił tam tekst, który tam powiedziałem, że jak Kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. I żeby mu tak powiedzieć, że on jest królem wiatraków, a kto sieje wiatr, ten zbiera burzę. I ludziom się niespecjalnie to spodobało.
Powiedziałeś, że pierwszy raz w starciu z wiewiórką Multipla trafi do kasacji i to chwycili, a ja uznałem, że to jest gówniane. I to jest właśnie różnica pokoleń. A ty to spropsowałeś, ale powiedziałem też, żebyś poruszył sprawę walki z wiatrakami, jak Don Kichot. Powiedziałeś, że to jest boomerskie. Następnym razem użył to Filipek i to chwyciło i ludzie to spropsowali.
Jocie chyca.
No tak, ale jednak ten mój tekst był lepszy.
Przyznaję.
Przepraszam.
Zdałeś egzamin, jesteś samodzielny, wyfrunął ptaszek z gniazdka i tyle.
Czy tata jest dumny z syna, z tego, że jest mistrzem Fame i będzie walczył o drugi pas jak Conor McGregor?
Bardzo dumny jestem. Powiem przekornie, że jestem nawet bardziej dumny z jego porażki, jak potrafi przegrać, nie tłumaczył się, nie spierdalał po oktagonie jak nasza gwiazda.
Która?
No ta kadzią, kurde, brudką poprawianą, czyli nasz Amadeusz Słodki Ferrari.
Oj, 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 tatuś poddymia. W imieniu syna.
Nie no, Amadeusz jest spoko, aczkolwiek jakby jego stary wleciał, tak jak na Adriana Polaka, jakby Max doszło do walki takiej, że robią trash talk, rozmawiają i wlatuje stary Amadeusza, którego lubię i cenię za to, że go bronił, jak lew. Ten lew.
Daro.
Nie, nie, ten to jest muł. Bo jak <laughs> no to on nazwał wiewiórę osioł, to ja tylko połowę inwektywy użyłem, bo mieszańca osła z koniem, no to niech będzie mułem. <laughs>
Ja proponuję, żeby od następnej gali to był twój menadżer i tak jak we wrestlingu będzie wychodzić tata, będzie stał za tobą, trzymał twój pas i będzie gadał do mikrofonu. Ty się nie odzywaj, wiewiór, tylko siedź, patrz, a twój tata będzie gadał. I to by była robota, dobra, tak mi się wydaje.
Tak, ale skończę wątek. Jeżeli by nastąpiła taka sytuacja, że tato Ferrari, którego lubię, szanuję wszystkich ojców ogólnie, bo to jest też misja, że trzeba mieć szacunek do starszych, między innymi z Tańculą to wyjaśniliśmy, to jeśli tylko wleci na tą scenę, to słyszałem wyraźnie, że Jarosz na odprawie mówił, jak tylko ktoś dotknie tego blatu palcami ze starych, to możesz jebać. <laughs>
No, ja już się domyślam, jakie będą komentarze. Tutaj będzie, że się objawia nowy talent.
Nie, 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 nie. To jest tylko jak. Jak wleci na stół, jeżeli złamie zasady. No bo wtedy stary Ferrariego złamał zasady. Tato, nie, bo jeżeli się coś powie na Ferrariego rodzinę, to od razu jest z tego wielka afera. Trzeba szanować rodziców. Ja ich szanuję, ale tutaj robimy po prostu uczciwe zasady gry. Aczkolwiek Adrian Polak, mój ulubieniec, po prostu potrafi sprowokować starych. Chciałbym mu nawet złożyć życzenia urodzinowe, bo <laughs> niedawno je miał.
A?
Maćku, chodź najpierw proszę kroczek tutaj. Po drugie, na spokojnie składamy życzenia, tak?
Nie.
Bo to będą jakieś mocne życzenia, czuję.
Nie, dobrze, że przerwałeś, bo się zatelepałem, kurwa. Dobra, życzę mu takie życzenie, jak życzył król Leonidas i Fialtesowi, czyli zdrajcy na koźlej ścieżce, żeby żył wiecznie. Ale to jest dla twojej publiki inteligentnej, która będzie wiedziała, o co w tym chodzi. Można w komentarzach, jeżeli ktoś załapie, to proszę napiszcie.
Dobrze, jakbyście wy wiedzieli, ile lajków tata Wiewióra zbiera pod niektórymi wywiadami, jak pisze komentarze, to naprawdę, naprawdę. Jest jeden z tych użytkowników, który najczęściej jest na moim kanale, jeżeli chodzi o komentarze, mówię serio.
Powiem tak, pisałem jako tata Wiewióra, znaczy pisałem, no chłopie, nie wyrażaj się tak i inne rzeczy, a on mówi, co ty kurwa, jesteś jego starym? <laughs> Ktoś w komentarzach, ja mówię, okej, <laughs> dobra.
<laughs> Dajesz mi mikrofon, co ja tylko śmiechem mogę odpowiadać.
Masz ojca, z którym i na melanż można pójść, bo my się poznaliśmy na afterparty, i pogadać, i w ogóle wszystko, co?
No tak, tak. <laughs> Co mam powiedzieć?
Ostatni melanż wspominam średnio, gdyż nie pamiętam. <laughs>
To tam powiedziałeś, Mati, mów mi na ty, byku, i dlatego sobie tak pozwalam, bo to jednak respekt.
Po traumie z tańculą, który wyleciał, kurde, to była pełna kultura. No może nie przytoczę okoliczności, bo nie trzeba, <laughs> ale było dobrze.
Nie. Było bardzo dobrze. Wiewiór, ty masz jutro pojedynek. Czy przy tacie czujesz się pewnie? Bo Amadeusz Ferrari zawsze sprawia, żeby tata był obok niego, obok oktagonu, że on się czuje lepiej, kiedy tata jest obok. Czy też tak masz?
Tak, wiesz co, wcześniej nie chciałem brać ojca do narożnika, ale jak wziąłem na walce z Krychą, no to lepiej mi było w tej szatni. Była troszkę różnica i teraz już biorę do narożnika tatę za każdym razem.
Okej. Dobrze, natomiast powiedziałeś coś takiego, że szanujesz Maxa za to, jak podszedł do porażki. Chciałem, żebyś rozwinął ten temat, bo to też jest ciekawe to podejście, bo wyszczególniłeś, że jak wygrywa, ale że szanujesz go za tę porażkę.
Jedna rzecz, że od razu po przegranej rzucił się na TikToka, zaczął tworzyć. Został twórcą, czyli jego prokrastynacja została w jakiś tam sposób złamana. To jest spoko, ale myślałem, że ta jedna lekcja mu wystarczy, oby. I tak się zastanawiam, czy to wystarczy. Wystarczy, absolutnie. Ogólnie po prostu nie tłumaczył się, dostał, stał, wbrew temu, co mówi Lew, że tam knockout zaliczy, to będzie widział. Max nie kalkulował, wstał i czekał jak prawdziwy wojownik na dobicie. Może to nie jest w jakiś tam sposób kalkulacja i polityka dobra w walce i strategia. Niemniej jednak stał i po prostu nie wymiękał do końca. Ja za to go bardzo szanuję. Tak, wychowywałem go w małym agogę takim spartańskim i to się troszeczkę sprawdza. <laughs>
Ale kurczę, zobacz, jak twój tata żyje twoim światem, że on wszystko o nim wie, to się naprawdę docenia.
No tak, tak, no odkąd Powstało Fame MMA, od początku ja tam walczę. No mój tata zagłębił się w internet, nie? Wcześniej nie miał w ogóle pojęcia <laughs> o tym, nie? Nie siedział na YouTubie ani nic, a teraz za wszystkich.
Znaczy no, byłem takim totalnym boomerem, odrzuciłem w ogóle wszelkie socjale, ale to mi w ogóle dało totalną przewagę. Oczywiście teraz się wymiksowałem już z freaków, ale w tym momencie weszedłem w wszelkie inteligentne komentary. Wojna mnie nie zaskoczyła, bo dużo ekspertów, nie będę wymieniał kanałów, ale jest tego i słucham i namiętnie po prostu to śledzę. I YouTube jest o tyle, ma przewagę, że są niezależni eksperci, a nie mówią politykierzy, którzy nam po prostu pierdolą hocopoły, tylko słuchamy ekspertów i inteligentna publiczność, inteligentne społeczeństwo obywatelskie, za którym jestem, to jest siła naszego kraju, narodu.
Myślę, że byłeś potrzebny tutaj jako głos rozsądku w tejże federacji, co?
<laughs> Nie wiem, być może.
Chciałbyś, żeby tata miał walkę w federacji?
Myślę, że to mogłoby być całkiem zabawne. <laughs>
Z tego by się no, za wszystkie czasy odegrał. No z kim bym mógł zawalczyć? Z lwem? Przecież ten kość waży 90 kilo, trenuje 9 lat. By to wyglądało jakbym dostał w pierdol, wiesz jakby to wyglądało? Jak laska Jóźwiaka. Stałbyś nade mną i co kurwa, z lwem przegrałeś i jeb w łeb. <laughs>
Dobra, to ja wiem jeszcze, że zapytam twojego tatę, bo bardzo dobrze się wypowiada. Jak podobała ci się najlepsza wypowiedź Maxa w jego historii Fame MMA, kiedy opowiadał o zasadach Fame MMA?
Bardzo mi się podobała. Przegłos to przegłos. Ważne, żeby życie jego nie wyglądało na zasadach Fame MMA, tylko <laughs> że może sobie walczyć na tych zasadach, ale życie niech toczy na realu. <laughs>
Piękne słowo od taty, Wiewiór. Powodzenia jutro. Baw się dobrze na walce, idź po swoje, idź po bycie double champem.
Dzięki wielkie.
Tato Wiewióra, to była przyjemność.
I wzajemnie. Bardzo dziękuję i chciałbym dodać, że w jakiś tam sposób zainspirował być może Maxa, nawet Jacek Murański, za który jestem autentycznie wdzięczny za to, bo Max nie dopuszczał tej informacji. Oczywiście ma wiele wad, ja Jacka cenię za pewne rzeczy, chociażby za męstwo i że może kontrowersyjnie reprezentował nasze starsze pokolenie, ale jednak nie wymiękł. W porównaniu do Lwa, który dostał, kurde, low kicka i nie zagrała mu psycha, nie? Albo po prostu błędnik w low kicku, w łydce mu się po prostu zachwiał, czego nie rozumiem, nie? Można złapać kontuzję, można uklęknąć, można się wykluczyć, ale nie padać jak, kurde, porażony piorunem. No troszkę to dziwne. Jacek stał, walczył. Tata Ferrariego, co bym wcześniej nie powiedział, stał murem. Wpadła, no powiedzmy ładnie, policja, jak była jedna z imprez Ferrariego, eventów i tato po prostu stał i bronił syna. I to należy się szacunek.
Dziękuję bardzo, chłopaki. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Do zobaczenia. Tego człowieka potrzebują freak fighty. Hej.